Cześć! Opowiadałam wam kiedyś o Daisy. Jest najfajniejszą D J-ką, jaką znam.
Woohoo!
I zawsze jest gotowa na najwspanialszą zabawę.
I uwaga!
Daisy ma naprawdę ogromny talent.
Brawo, Daisy!
Dopisuje jej szczęście.
<gasps> Nie mogę uwierzyć! Ten D J, przed którym zawsze gram. Chcę, żebym go zastąpiła na letnich rytmach.
Ale super! Rozpoczynamy naszą wycieczkę. <laughs> Jest trochę nieprzewidywalna.
Hej, stop! Tam! Uwielbiam dinozaury! Mam bzika na ich punkcie. <laughs>
Natomiast pewne jest to, że jest po uszy zakochana w muzyce.
Kiedy wchodzi beat, którego szukasz godzinami i pasuje idealnie. I wtedy tłumy szaleją!
Poznajcie Daisy!
Chodźcie za mną.
Resztę przyjaciół i rodzinę Barbie w serialu Barbie Dreamhouse Adventures.